Można było usłyszeć z bardzo wysokiego pułapu politycznego w Polsce, że trzeba się wziąć za bobry śmiertelnie.
Ponieważ bobry są powodem wszystkich powodzi, które miały miejsce ostatnimi czasy.
Tak, i to jest wielki żal za ignorancję tych, którzy są decydentami w naszym kraju, że w ogóle mogą mówić takie rzeczy. Powodzie, proszę Państwa, były tam, gdzie nie ma bobrów, bo taka jest prawda.
I odwrotnie.
I tak, bo tam, gdzie są bobry, tam nie ma powodzi.
Tam nie było powodzi.
Gdyby bobry były wszędzie i gdyby im nie przeszkadzano w ich działalności, powodzi nie byłoby nigdzie. Ponieważ bobry ratują nasz system wód słodkowodnych. 3, 4, dzień dobry.
3, 4. Dzień dobry.
Marta Stachowiak, córka.
Dorota Sumińska, mama. Witamy na naszym kanale Sumińska Zwierzę Ci się.
I bardzo dziękujemy wszystkim, którzy nas promują, wszyscy, którzy lubią, wszyscy, którzy są nasi...
Bardzo dziękujemy wszystkim.
Wszystkim, ale patronom
I patronom dziękujemy, i oglądającym, i polubiającym, i subskrybującym.
i w ogóle tym, którzy z nami są.
Tak. I prosimy o więcej oczywiście.
Prosimy o więcej, ale nie prosimy o więcej takich słów, jakie można było usłyszeć z bardzo wysokiego pułapu politycznego w Polsce, że trzeba się wziąć za bobry śmiertelnie.
Ponieważ bobry są powodem wszystkich powodzi, które miały miejsce ostatnimi czasy.
Tak, i to jest wielki żal za ignorancję tych, którzy są decydentami w naszym kraju, że w ogóle mogą mówić takie rzeczy. Na naszym kanale, na naszej stronie jest umieszczona mapka, która pokazuje, gdzie były powodzie.
A gdzie stacjonują, mieszkają bobry.
A więc powodzie, proszę Państwa, były tam, gdzie nie ma bobrów, bo taka jest prawda.
I odwrotnie.
I tak, bo tam, gdzie są bobry, tam nie ma powodzi.
Tam nie było powodzi.
Gdyby bobry były wszędzie i gdyby im nie przeszkadzano w ich działalności, powodzi nie byłoby nigdzie. Ponieważ bobry ratują nasz system wód słodkowodnych. Całościowo. Bobry są
Gryzoniami. A.
gryzoniami. Bóbr to jest największy europejski gryzoń i proszę sobie wyobrazić, że taki dorodny bóbr może ważyć 30 kilo. To jest niebagatela.
No nie bagatela.
Może mieć wzrostu, no nie długości, <laughs> ponad metr.
Z czego?
Także to jest całkiem razem z ogonem.
Ale razem z ogonem.
To jest 1,20 m nawet razem z ogonem może mieć. Także to jest naprawdę, naprawdę masywny, piękny gryzoń. Największym, przypomnę, światowym gryzoniem jest kapibara.
Kapibara.
Więc on jest nasza europejska kapibara, bóbr.
Nawet w twarzy coś podobnego mają.
I jedno, i drugie mają wiele wspólnego, bo z twarzy wszystkie gryzonie mają dużo wspólnego.
No, coś w tym jest.
Ale podobnie, bo też jest zwierzęciem wodno-lądowym, tak samo jak kapibara, prawda? Więc możemy powiedzieć, że to jest nasza rodzima kapibara. To jest zwierzę bardzo rodzinne, utrzymujące bardzo silne i trwałe relacje rodzinne. Ma mnóstwo takich zachowań społecznych w obrębie rodziny, ale jest również terytorialny, bo strzeże terytorium swojej rodziny. Powiem tylko tyle, że to, co jest takie ciekawe u nich, pani Bobrowa rodzi nawet do 6, ale z reguły od 2 do 6 bombrzątek, które rodzą się, proszę Państwa, w styczniu i w lutym, kiedy jest bardzo zimno i paskudnie.
Bobrzątek.
Rodzi się w ciepłym, bezpiecznym domu, jakim jest willa zwana Żeremiem, do której wchodzi się przez wodę od dołu. W środku jest suchutko i cieplutko, bo ona jest wyścielona najdelikatniejszą roślinnością i tam pani Bobrowa rodzi swoje maleństwa, tam je karmi, tam się nimi opiekuje, dopóki nie zaczną wychodzić na zewnątrz. Bo one...
Na wiosnę pewnie zaczynają wychodzić na zewnątrz.
Tak, ale one długo... Bóbr jest raczej zwierzęciem nocnym. To znaczy on jest bardzo, bardzo płochliwy, bardzo uważny i jego żerowanie zaczyna się z reguły o zmierzchu, kończy o świcie, a śpi w dzień. Natomiast tak jest sprytnie zrobione, że jak rodzą się maluszki, to one śpią w nocy, a są aktywne w dzień. Dlaczego tak jest?
No właśnie.
A jest dlatego tak, że mamy nie ma w domu w nocy. Jak mamy nie ma w domu w nocy, to niedobrze jest, żeby hałasowały. A mama jest w domu w dzień, to mogą się do mamy przytulić i ssać sobie mleko. Więc, no i wtedy nie mogą ssać, jak są przy stole jadalnym, prawda? Więc to jest, a później jak one już dorastają, to im się odkręca. I też stają się zwierzętami aktywnymi nocą, a śpiącymi w dzień. Oczywiście bobry można spotkać również w dzień, zobaczyć również w dzień, dlatego że w takich rejonach, gdzie czują się bardzo bezpiecznie, zdarza się, że żerują w ciągu dnia. Zdarza się tak.
No, ponoć bobry z kanału Żerańskiego w Warszawie były widywane z reguły w dzień, ale to dlatego, że one przyzwyczaiły się do ludzi, którzy niejednokrotnie je śledzili z aparatami i dokarmiali. I przestawił im się tryb życia właśnie ze względu na to, że czerpały z ludzi jakieś korzyści. Ludzie uwielbiali bobry. Nie wiem jak teraz, ponoć bobrów już prawie że nie ma w kanale Żerańskim, ale jeszcze kilka lat temu słyszałam o tym, że bobry się w tym kanale mają świetnie, w tej dzikszej części.
Nie wiem, ja się boję, że już prawie nic w ogóle nie ma. Oby tak było, oby bobrów było jak najwięcej, bo wtedy jesteśmy chronieni przed powodziami. Ja zaraz wyjaśnię, jak to się dzieje, że one chronią przed powodziami, Ale powiedziałaś dokarmiane przez ludzi. Pamiętajmy, że bóbr jest absolutnym weganinem. Bóbr żywi się roślinnością zieloną, wtedy kiedy jest ona zielona, wtedy kiedy gromadzi zapasy na zimę, ścina drzewa. Bobry mogą ściąć drzewo, one ścinają drzewa rosnące blisko wody, takie do metra średnicy, to są całkiem duże drzewa.
Mhm. Tak.
W związku z czym, dobrze mówię, do metra obwodu, co ja mówię średnicy.
Wodu, średnicy to by była sekwoja.
Nie, nie, coś mi się, to by była sekwencja, do metra obwodu, oczywiście nie średnicy, bo tego by nie dały rady. Bardzo lubią wszystkie drzewa rosnące, olchy, wierzby, te, które rosną nad wodą, powalają te drzewa i te delikatne wszystkie gałązki ścinają sobie i to jest ich jedzenie. W zimie, to gromadzą to na zimie, ale jeżeli zabraknie, to mogą również korą drzew się żywić. W związku z czym dokarmianie bobrów, w związku z tym dokarmianie bobrów powinno się, że tak powiem, odbywać tylko roślinnie, a najlepiej, żeby tego nie robić i niczym i nie karmić marchewką i jabłkami, bo to nie jest dobre jedzenie dla bobrów.
No, widzisz. Ale to jest...
Bobry same wiedzą, co mają jeść i na szczęście na razie nie ubywa tych roślin, które są głównym pokarmem bobrów i niech one same decydują o swoim menu, a my tego nie róbmy, bo możemy im po prostu zaszkodzić. My stwórzmy im takie warunki, żeby chroniły nasz kraj przed powodziami.
No, już nie będzie kogo dokarmiać.
A już mówię, jak to się dzieje. Bobry budują tamy, <clears throat> na drobnych ciekach wodnych, na różnych odnogach, tworząc zbiorniki retencyjne. Zobaczmy, jak jesteśmy dumni z Polski, że wybudowała ten wielki zbiornik retencyjny w Raciborzu, o ile dobrze pamiętam.
Tak. Tak, który uchronił ponoć Wrocław, między innymi przed zalaniem.
Tak, tak. Więc chcę Państwu powiedzieć, że bobry tak wielkiego jednego nie wybudują, ale budują bardzo dużo zbiorników retencyjnych, dzięki którym woda wnika w grunt, woda się rozpływa. W takich miejscach oczywiście one działają, gdzie nie ma zabudowań.
Mhm.
I one ratują również faunę słodkowodną. Dlaczego? Dlatego, że w tych zbiornikach retencyjnych znajduje bezpieczne schronienie chociażby narybek. Znajduje bezpieczne schronienie cała rzesza wodnych żyjątek, które są bezwzględnie potrzebne do tego, między innymi do tego, żeby były ryby.
Żaby chociażby.
Myślę o owadach, o całej, całej rzeszy drobnych, drobnych żyć, o płazach, które potrzebują wody, więc one ratują naszą faunę i ratują nas, ludzi, przed powodziami. I każdy człowiek, który powie taką bzdurę, Że bobry powodują niszczenie wałów powodziowych i przez to jest powódź, zasługuje naprawdę na wielką naganę i odsyłam go do tej mapki, która pokazuje, gdzie była powódź, a gdzie żyją bobry.
No właśnie, tylko to, co powie polityk z ambony, w cudzysłowie mówiąc, niestety jest na tyle wiarygodne, że większość ludzi zaczyna w to wierzyć od razu. No bo jeżeli polityk to mówi, jeszcze do tego taki ważny i taki wszystkim znany.
Ważny. Proszę Państwa, więc ja myślę, że należałoby się wszystkim politykom wziąć dobrych doradców w każdej dziedzinie, o której mają decydować, bo jeszcze się taki nie urodził człowiek, który będzie wiedział wszystko.
Mhm. Wszystko wiedział, tak.
<coughs> Przepraszam. I nie ma w tym nic złego ani nienormalnego. Tak po prostu jest. Tylko trzeba mieć dobrych doradców i bardzo źle, jeżeli doradcami w sprawie przyrody są myśliwi. I uważam, że tak być nie powinno, bo myśliwi są zabójcami przyrody. Zaraz powiem dlaczego. Swego czasu w Polsce, jeszcze za mojego bardzo młodego życia, bobrów nie było wcale. Były sprowadzane, były zabobrzane w Popielnie. Ja sama, mając kilka lat, klepałam po tłustej pupce bobra, który w Popielnie był ojcem rodu, bo mój ojciec z kolei brał udział w zabobrzaniu Polski.
A czemu nie było bobrów w Polsce właśnie?
Dlatego właśnie, a nie było bobrów z jednego powodu. Z powodu zabijania ich przez myśliwych. One były wytępione przez myśliwych. Więc wara w tej chwili myśliwym od bobrów, bo jeżeli nie chcemy takich potwornych pogromów wodnych, jakie miały miejsce w tym roku, to musimy bobrom dać wolne pole do popisu. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz do wszystkich tych, którzy będą decydować o losach wód słodkich na terenie Polski. Nie wolno regulować rzek.
O tym na szczęście się mówi bardzo dużo w tej chwili.
Żadnych rzek. Trzeba te, które są uregulowane, rozregulować i wpuścić tam bobry.
Mhm.
Ja wiem, był kiedyś taki plan, żeby zamiast budowania autostrad zrobić transport wodny.
Tak, transport wodny zrobić, wybetonować wszystkie rzeki w Polsce. Pamiętam to już było parę ładnych lat temu.
Niestety tak, ale teraz wiemy, że tego nie możemy zrobić. Jeszcze wyjątkowo w sytuacji takich zmian klimatycznych, jakie mamy teraz. I takich powodzi, takiego nadmiaru wody w pewnych momentach, który nas czeka.
Mhm. Ja przy okazji tego, co mówisz, a propos właśnie nieregulowanych rzek, okazuje się, że Wisła jest, nie chcę teraz skłamać, chyba jedną z dwóch w Europie rzek nieuregulowanych w metropolii, na odcinku metropolii.
Musimy...
I że jest to jeden z największych skarbów ekosystemu światowego wręcz.
Odsyłam do artykułów. Na szczęście dużo tych artykułów bardzo pięknie napisanych można znaleźć na Facebooku. Nie wiem, kto to wypuszcza, ale ktoś, kto ma głowę na karku. Ludzie pięknie opisują, głównie przyrodnicy, jakie bogactwo roślin i zwierząt znajduje się u nas, w naszej stolicy. Nie tylko na obrzeżach, na wysokości Nowego Dworu Mazowieckiego, tutaj te rejony, gdzie ty mieszkasz, ale u nas na wysokości Pragi Warszawskiej.
Tak, tak.
To jest aż dziw.
No bo jest nieuregulowana.
I właśnie to jest ten największy skarb. Dlatego na szczęście ta dobra propaganda też idzie, żeby właśnie rzeki były nieuregulowane.
Więc my się do niej dołączamy i jak również zachęcamy włodarzy różnych rejonów Polski, żeby rozregulowali swoje rzeki, żeby te wybetonowane nabrzeża po prostu rozbić, wysadzić, żeby pozwolić tym rzekom się rozlać. To jest również ratunek na suszę, na to, co się dzieje w Polsce, na pustynnienie bardzo wielu kiedyś żyznych rejonów, bo ta woda nie ma gdzie się podziać i spływa w tempie błyskawicznym do morza i nic z niej nie mamy. Więc dlatego bobry i rozregulowanie rzek i jesteśmy bezpieczni, jeśli chodzi o powodzie. Ciekawostki jeszcze takie o bobrach. Bóbr jest zwierzęciem, które niby bardzo płochliwe, ale bardzo szybko przyzwyczaja się, właśnie to, o czym powiedziałaś, do obecności człowieka. Także jeżeli nie będziemy niepokoić bobrów i nie daj Boże ich zabijać, to naprawdę one mogą być w rejonach, gdzie niedaleko są ludzie i jest to wielka przyjemność obserwowanie ich, bo to są piękne zwierzęta.
Tak.
A obserwowanie bobra, który ciągnie w powodzie taki pniak z koroną drzewa, to naprawdę jest coś niezwykłego, a małe bobrzęta to po prostu poezja.
Tak, 10 razy większy od niego albo więcej.
To są takie świnki morskie z płaskim ogonem, tłuściutkie, cudne, naprawdę wyjątkowo, wyjątkowo ładne. Ogon bobrzy jest też bardzo ciekawą rzeczą, bo na nim nie ma włosów, tylko jest coś w rodzaju łusek. Skóra wygląda jak rybia łuska troszeczkę, choć nie jest to, broń Boże.
No ale przede wszystkim ogon bobrzy jest jak półmisek.
Jest tak, jest to taka szpachla, okrągła szpachla. I jak bóbr się przestraszy, chce komuś powiedzieć, że jest niezadowolony, co robi?
Wali tym ogonem.
Wali tym ogonem o wodę, a to jest dźwięk, rzeczywiście, to jest potężny plusk.
Aha.
I on to robi bardzo mocno. Ogon jest siłą napędową, on jest cudownym pływakiem. I wyobraźcie sobie Państwo, że bóbr, będący ssakiem, oddychającym tak jak my powietrzem atmosferycznym, może przebywać pod wodą 15 minut. Nie do uwierzenia, prawda? Nie do uwierzenia, <clears throat> ale to jest najdłuższy okres, ale jeżeli tak się się złoży, że musi, to 15 minut będzie przebywał pod wodą. Naprawdę cudowne, piękne, mądre, dobre, potrzebne zwierzęta, jak wszystkie zwierzęta na świecie, bo wszystkie one są potrzebne poza nami. I stańmy murem za bobrem.
Tak, niech to będzie hasło nie tylko odcinka, ale i naszego kanału.
Murem za bobrem.
Przynajmniej tak, murem za bobrem. Kamilu, prosimy, żeby jakaś grafika może się pojawiła, murem za bobrem. I mam nadzieję, że Państwo też będziecie murem za bobrem i naprawdę nie słuchajcie tego, co będzie pewnie jeszcze można usłyszeć w telewizji, w wiadomościach i przeczytać.
A ja myślę, że w ogóle naprawdę, jeżeli by ktoś chciał zabijać bobry, to musi być ogólnopolska demonstracja, bo po prostu zniszczy nas powódź. Jeżeli zniszczymy bobry, zginiemy w odmętach powodzi. No i co?
I tym mało optymistycznym akcentem kończymy, ale jesteśmy murem za bobrem i Państwo też bądźcie murem za bobrem.
Dziękujemy i pozdrawiamy.
Uwaga, krótka reklama. Książki Doroty Sumińskiej, wydane przez Wydawnictwo Literackie, możesz kupić przez internet w promocyjnych cenach. Zapraszamy. www.zwierzecisie.pl/ksiaski.